Jaki jest księdza status kanoniczny wobec papieża, wobec Kościoła? A jak ja to mam rozebrać, szary ksiądz? Ja wiem, przy czym ja stanąłem, czego broniłem. Krzyża, Najświętszej Ofiary Mszy Świętej, gadania księdza Szymczaka, że jako dyrektor salezjański jak pali papierosy, to to nie jest słabość, tylko to jest grzech. I dwa na pewno w tym są. Okradanie wspólnoty z pieniędzy i młodzieży z etosu, że sami na etapie młodego życia muszą się przeciwstawiać wszystkiemu, co złe, a dyrektor salezjański Szymczak uważa, że jego palenie papierosów ma charakter neutralny, bo każdy ma jakąś słabość. Nie. Gdybyś palił i mówił, że to jest twój grzech, twój problem, to to jest zło, co robisz, czynisz, ale to mówienie jest słuszne. Natomiast jeśli mówisz i pozwalasz innym klakierom mówić, że to jest twoja słabość, do której masz prawo, bo inni mają też słabości, oszukujesz siebie, oszukujesz ludzi. Jako salezjanin, Szymczak. I dzisiaj ci powtarzam to samo, co mówiłem lat temu, ile to już będzie? 7, 8, a pytanie jak jest? Jak przychodzi się Wroniecką, to dalej się tam okno otwiera na górze i widzisz w cieniu postać, która kopci, bo nie chce być widziany. Co to jest? Mamy przychodzić z pomocą duszom zmarłych, żeby przyjść im z pomocą, przyjdźmy sobie z pomocą. Mają salezjanie ze mną problem, będą mieli coraz większy problem. Najmniejszy problem by mieli wtedy, kiedy by wejść w stan grzechu, babę se znaleźć, zacząć się upijać, prowadzić jakieś niemoralne życie albo grzechu nie uznawać w sobie. Wytknięty i niewytknięty. Będą mieli salezjanie problem ze mną. Jeden, drugi, trzeci, Pizon, Leja, moi współbracia. Będą mieli z księdzem Jackiem, z księdzem Dariuszem Kowalczykiem. Będą się przed Bogiem chcieli tłumaczyć, a on był wyrzucony ze zgromadzenia. A pytanie, a kto głosił katolicką wiarę? A kto stał przy katolickim kulcie? Wy? Będą jak Żydzi, którzy się będą chcieli legitymować przed Panem Bogiem, że my w tej liczbie. A Pan Jezus powie, precz. Chcesz być w liczbie popieczętowanych.